Cześć! Witam Was na moim kanale. Byłem ostatnio w Paryżu i chciałem wam, bym wam pok- i byłem i wjechałem na wieżę Eiffla. Chciałbym też wam i chciałem wam pokazać, jak się na nią wjeżdża, bo można wejść po schodach, ale ja wybrałem windę i miałem szczęście, ponieważ teraz ze względu na te upały zamknęli ją do odwołania i się im nie dzi- i wcale im się nie dziwię. Tam można było zemdleć w te upały, w, w te upały. Dobra, nie przedłużając filmu, zaczynamy i zapraszam, zobaczcie, jak wjeżdżało się na górę. To już tyle na dzisiaj. Wiesz, zapraszam Was do odwiedzenia wieży Eiffla, jak ją wkrótce otworzą. Mam nadzieję, że to nastąpi niedługo. Mój tata był na wieży Eiffla, było dobrze. Moja mama się troszkę denerwowała, ale potem obawy były niepotrzebne. Było tam super widoki praktycznie na cały Paryż. Dobra, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chce, nie chcecie przegapić żadnych z moich nowości i dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!